W uchu człowieka znajdują się trzy kosteczki słuchowe: młoteczek, kowadełko oraz strzemiączko, które połączone są razem więzadłami. Strzemiączko to najmniejsza kosteczka w organizmie. Znajduje się między uchem środkowym a wewnętrznym. Wraz z pozostałymi kosteczkami wykonuje tysiące małych ruchów na sekundę. Dzięki temu człowiek słyszy. Pewne schorzenia powodują blokadę ruchów strzemiączka. Najczęściej występuje otoskleroza. W jej przebiegu dochodzi do przebudowy kostnej i odkładania się złogów, które blokują prawidłową ruchomość kosteczki, co skutkuje niedosłuchem i szumem usznym. Operacja w otosklerozie nazywa się stapedotomia. Jest zabiegiem skomplikowanym i trudnym technicznie. W pierwszym etapie chirurg usuwa część ramienia strzemiączka, a następnie całą nieruchomą kosteczkę. Drugi etap operacji polega na wykonaniu otworu w płytce strzemiączka do ucha wewnętrznego. Wykonuje się go za pomocą frezy diamentowej lub lasera. Średnica otworu do ucha wewnętrznego to 0,6 mm. W ostatnim etapie operacji do otworu wprowadza się sztuczną protezkę, która wykonana jest najczęściej z tytanu. Jej koniec zawiesza się na kowadełku i delikatnie zaciska. Teraz cały układ może znów pracować normalnie i przenosić dźwięki.